Hejka, dzisiaj jest 19:43. Zaraz będę się przebierać w piżamy. Muszę rozpuścić tego koka. Zobaczymy, może się to tak ułoży, że będę robić sobie 10 warkoczy. I rano wam nagram, jak już po prostu będę szła do szkoły, ponieważ dzisiaj jest niedziela. We wtorek nie idę niestety do szkoły, ponieważ jestem chora. Można to poznać po moim głosie. Nakrzyczałam się dużo w tym tygodniu. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Bardzo się z tego cieszę, że mam już, że jeden film dałam 3, chyba półtorej godziny temu i już ma jedną subskrypcję, ponieważ długo mi się ładował. Jeszcze zapraszam Was do oglądania moich innych filmów. Ja teraz zadzwonię do mojej kuzy, o, do mojej kuzy, ja robię małe cięcie. Dobra, dzwonimy do mojej kuzynki. Wygląda tak, Julka. To jest mój telefon.
Halo?
Hej, Jula. Co się dzieje?
Halo, co chcesz?
Co ty robisz?
Jestem w domu.
A co teraz robisz?
Proszę czekać. Wkrótce będziesz mógł kontynuować rozmowę. Proszę czekać. Wkrótce.
Aha, Julka nie za bardzo chce z nami rozmawiać. Także jeśli Julka nie chce z nami rozmawiać, to co więcej możemy od siebie chcieć? Przepraszam Was za to naświetlenie, ale jakoś nie za bardzo mam dobrą lampę. O, myślę, czy tu jest dobrze. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień na YouTubie, także nie oczekiwujcie ode mnie za dużo. Ale jak się YouTube'owi dużo filmów. I napiszcie w komentarzu, jeśli jakiś film będzie bez sensu. Na pewno go usunę albo przerobię go jakoś w jednej chwili, które wam się nie podobało. I już jutro o 19. Znaczy, chciałam wam powiedzieć tak. Rozdziały będą dopiero gdzieś pojutrze, albo może w czwartek rozdam. Nie, tak, w czwartek, w piątek będę miała cały dzień wolny, więc w piątek będę mogła zrobić rozdział filmów, ponieważ ja wracam o 19 do domu ze świetlicy i ze szkoły, bo ze szkoły wracam o 12, a o 18 wracam ze świetlicy. Na świetlicy na pewno też będą ze świetlicy na pewno też będą filmy. I zadzwonimy do jeszcze jednej osoby, która bardzo mnie błagała o to, żebym była youtuberką. Czekajcie sekundę, muszę do niej zadzwonić. Tylko muszę znaleźć P. Dobra, dzwonimy. Czekajcie. Idziemy do mojego łóżka. Dobra, nie widać mnie tu w ogóle. Tak może.
Orange Poczta Głosowa. Zostaw.
Dzwonimy do niej jeszcze raz, jak nie odbiera, to znaczy, że się coś z telefonem stało. Może tak. Nie.
Dobra, już jestem. I to jest Nikola. No, Nikola, przywitaj się.
No hejo.
Będziesz na YouTubie. Ty już to wiesz chyba, nie?
No dobra.
Powiedz coś do moich widzów.
Jolo, subskrybujcie i łapkujcie.
Mogłabyś sama to zrobić.
Ja to zrobię.
A jakby co, to ja mam normalny kanał Milena Rabczak.
Okej.
MIR, czyli Mile, my duże i Rabczak i Milena duże i... Dobra, wiesz, o co chodzi. Pierwsze imię i pierwsze litera imiona i pierwsza litera nazwiska to są z dużej.
No, dobra.
No. I zresztą zobaczysz moje zdjęcie także. Mojej przyjaciółki.
Dobra.
No, ale nie rozłączę się, bo mi tak nudno.
Ok.
I jak wrzucę ten film, to będziesz mogła się zobaczyć.
Dobra.
Ale nie wiem, kiedy ten film opublikuję, bo nie wiem, czy dam dzisiaj radę. Ale spróbuję. No także ja z chwil... No, czekaj. Ja muszę coś zobaczyć.
Co?
A. Także wejdź sobie na kanał i ja będę chwilę czekała, bo muszę też coś zrobić.
Dobra.
To czekaj, ja chwilę zatrzymam rozmowę, to sobie i zaraz ją wznowię, okej? Tylko ja muszę iść coś zobaczyć.
Dobra. To pa.
To czekaj. Czekajcie.
Dobra.
Bo ja musiałam taką lampkę podłączyć.
Mhm.
Co tam u ciebie? Jesteś już zdrowa?
No.
To super. A idziesz jutro do szkoły?
Tak, idę.
A ja idę jutro, a we wtorek nie idę. <laughs>
Ach.
Bo we wtorek mam religię i angielski, a ja tego nie lubię i mam tylko polski, a we środę mam tylko angielski i WF.
Mhm.
A ty ile masz lat? 10?
No.
A no to ty zobacz na moim początkowym filmie, ile ja mam lat.
Dobra.
Mój pierwszy film się nazywa Mój pierwszy film, no. <laughs> No, także przesłać ci zdjęcie, jaki jest mój kanał?
Znajdę.
O, no to już się szukasz?
Co?
Już szukasz?
Teraz będę szukać.
To szukaj.
Już jestem na YouTubie. Czekaj.
Ja ci czekaj, ja ci prześlę, jak się to jest, jakbyś mnie nie zrozumiała.
Czekaj.
Czekaj.
Jak się nazywa twój kanał?
Czekaj, ja ci prześlę. Na szybko.
Sekunda, już ci piszę. Dobra, wysłałam ci.
Właśnie. Okej, doszło. Dobra.
Czekaj, sekundę. Teraz nie zwracaj uwagi na mnie, okej?
Mhm.
Dobra, kochani, także ja będę kończyć ten film. Ja sobie będę robić pogaduszki z Nikolą, a ja już z wami kończę. Pa!